To jesteśmy na 17. edycji eventu Kobieta i Mężczyzna po polsku. Ty oczywiście z jednej strony jesteś i szefową danego wydarzenia, a z drugiej strony jednocześnie i pomysłodawczynią. Powiedz, a co to jest za wydarzenie, kto bierze udział w danym wydarzeniu oraz jakich prelegentów będziemy mogli okazji zobaczyć właśnie na tej scenie za chwilę.
Jest to moje 17. autorskie wydarzenie Kobieta Mężczyzna po polsku, które skupia ludzi z całej Polski. Nie są to przedsiębiorcy tacy typowi branża, poziom VIP, tylko są to osoby, które się dopiero rozwijają, które mają do zaoferowania jakiś taki poziom początkujący swoich usług, bądź na przykład jakichś warsztatów. Są to osoby z całej Polski, wystawiają swoje stoiska, wykonują prelekcje tematyczne, na przykład dzisiaj będzie jak nie popełniać faux pas w kontaktach międzynarodowych. I poprowadzi właśnie kobieta, która pierwszy raz wykona prelekcję i przy okazji właśnie jest przedsiębiorcą początkującym i zaprasza do skorzystania z usług osoby z całej Polski. Jest na przykład początkujący trener biznesu, który też będzie zapraszał do korzystania ze swoich usług. Ja postawiłam na taką półkę ludzi, żeby nie powiedzieć klasę średnią, bo tych ludzi jest najwięcej w Polsce. Ja chcę, żeby się ludzie rozwijali, edukowali, spotykali i co ważne, tutaj na tym wydarzeniu są osoby z całej Polski i też czasami ktoś jest z Ukrainy, z Białorusi, także ja łączę środowisko też można powiedzieć takie międzynarodowe. Z reguły na wydarzeniu jest 50-60 osób, no wiadomo jak choroby, no to różnie to bywa. I wygląda to tak, że są prelegenci, są wystawcy, są jakieś atrakcje w postaci jakiegoś pokazu mody, gdzie marka reprezentuje jakąś swoją na przykład odzież, biżuterię i przebiega to wszystko właśnie w klimacie takiej edukacji, rozwoju, wymianie kontaktów biznesowych i każdy się pyta, dlaczego ja nie robię dla półki takiej stricte biznesowej. No ja postawiłam na taką półkę, która się rozwija, dlatego że uważam, że jest najwięcej w Polsce takich ludzi i ja właśnie skupiam się głównie na nich.
A powiedz właśnie firmy, które również biorą udział w danym wydarzeniu, bo widzę tutaj za nami mamy wiele stoisk, na których możemy tutaj jednocześnie i obejrzeć i skorzystać zarazem z oferty, czy to kosmetyki, czy biżuterię, czy chociażby kolagen i innego typu podobne rzeczy. Powiedz, w jaki sposób właśnie tobie udaje się przyciągnąć właśnie poszczególne firmy do brania już po raz 17 raz udział właśnie w danym wydarzeniu biznesowym.
To znaczy, ja nie zdradzę sposobu, jak pozyskuję klientów, ponieważ jest to mój bardzo indywidualny sposób. Ja stawiam w życiu na autentyczność. Wiadomo, social media, poczta pantoflowa, też jakość, sposób, w jaki organizuję wydarzenia, ale ja zaczynałam od sesji zdjęciowych integracyjnych i tych państwa, którzy byli u mnie na sesjach, przeprowadzane były metamorfozy.
Postanowiłam, że jestem świetnym organizatorem i mogę tego sobie powiedzieć. Postanowiłam, że po prostu zacznę robić coś większego i poszerzyłam to właśnie o promowanie produktów, o promowanie różnych usług. Natomiast jeśli chodzi o firmy, które są, to nie ma nic z przypadku, bo na przykład jest tak, jak jest kolagen naturalny, czyli my jesteśmy w takim wieku 30, 40, 50 plus, gdzie potrzebujemy uzupełniać pewne braki. Są na przykład warsztaty komunikacji międzyludzkiej. My po COVID-zie oduczyliśmy się komunikować ze sobą, czyli ludzie mogą na różnych etapach, na różnych poziomach się tutaj rozwijać. Jest trochę MLM-u, ale są też na przykład podróże, czyli biuro podróży i można na przykład wejść w taki sposób, w taką współpracę poprzez MLM, czyli jak podróżować i zarabiać. Czyli no jakby są też marki modowe, które powiedzmy dopiero, powiedzmy jakaś projektantka zaprojektowała odzież dla osób 30, 40, 50 plus i chce na przykład pokazać i zapraszam na takie kameralne wydarzenia. Więc jakby ja chciałam jeszcze jedną rzecz dodać, która jest bardzo ważna w moim działaniu, że ja stawiam na autentyczność, na to, żeby ludzie się rozwijali, a nie tylko pięknie wyglądali, bo jest dużo takich eventów, gdzie sobie wszyscy robią zdjęcia, ale nic z tego nie ma. A ja po to łączę ludzi z całej Polski, żeby ludzie naprawdę zaczęli uzupełniać w sobie te braki mentalne, emocjonalne, a później sięgali po więcej. Czyli ja stawiam na człowieka, a później taki rozwój i później więcej. Takie jest przesłanie moich wydarzeń.
No właśnie, jest różnica pomiędzy, tak jak właśnie sama zaznaczyłaś, różnica pomiędzy wydarzeniami show biznesowymi, celebryckimi, a wydarzeniami biznesowymi, tak jak dzisiaj. A powiedz jeszcze już tak na zakończenie wywiadu, ponieważ już musi powoli tutaj zacząć dzisiejsze czy to konferencję, czy sam event, kto poprowadzi dane wydarzenia, bo wiem, że pewien znany filmowiec, a jednocześnie aktor.
Wydarzenia poprowadzi Sławomir Mandes, który jest aktorem teatralnym i filmowym, ma w sobie i też już reżyserem początkującym, chociaż on już jest na pewnym etapie rozwoju. Ja postawiłam na Sławka, poznałam go na jakimś planie filmowym, bo pomyślałam sobie, z jednej strony jest taki estetyczny, z drugiej strony jest showmanem, z trzeciej strony jest taki prawdziwy i ma takiego pazura. I myślę, że tak już zostanie przynajmniej na bardzo długo.
I ostatnie pytanie, jeżeli chodzi o informacje na temat następnych właśnie edycji wydarzenia Kobieta i Mężczyzna po polsku, gdzie w social mediach możemy tego typu informacje znaleźć oraz gdzie możemy na bieżąco Ciebie śledzić?
Ja jestem na Instagramie Dorota Kłębokowska, na Facebooku głównie Kobieta Mężczyzna po polsku. Jest też kanał, który rozbudowuję, natomiast 25 marca zapraszam Państwa na mój event kolejny autorski. On będzie nieco inny, ponieważ on nazywa się Rodzina po polsku, gdzie będą przedsiębiorcy VIP, którzy będą potencjalnymi sponsorami i partnerami wydarzenia, gdzie zapraszam właśnie tę klasę średnią. Ja przepraszam, jeżeli to tak w taki sposób może szufladkuję, ale ja to tak określam. I będą rodziny, Będzie trochę mody i będzie reżyser, który opowiada o powstaniu filmu, który też porusza problemy społeczne, czyli to będzie taki złożony event, który da dużo wartości, więc jakby Państwo chcieli, to zapraszam. Jeśli chodzi o kontakt i ofertę cenową oraz ofertę udziału, to można napisać do mnie na Facebooku Dorota Kłębokowska albo na projekt Kobieta Mężczyzna po polsku, bądź na adres mailowy, który tutaj na końcu też pewnie w materiale będzie.